Cześć kochani, to ja Londyneczka, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj to bardzo wyjątkowy odcinek, bardzo krótki odcinek, odcinek wigilijny. Zostańcie ze mną. Tak kochani, bookmasy dobiegają końca, dzisiaj Wigilia, dzisiaj zasiadamy do wspólnego rodzinnego stołu i spożywamy te nasze tradycyjne potrawy. To jest jak dla mnie <laughs> ten najbardziej wyczekiwany dzień w roku. Ja Wam wielokrotnie powtarzałam, że ja mam dwa ulubione dni w roku. Pierwszy to Wigilia, drugi to moje urodziny i podtrzymuję <laughs> swoje zdanie. To są moje absolutnie ulubione dni i dzisiaj przyszło nam go świętować i mam nadzieję, że dla wszystkich z Was jest to dzień szczęśliwy, dzień rodzinny, dzień pełen takich dobrych wspomnień, takiej dobrej melancholii i wspólnych chwil przy choince i przy wspólnym stole. Ja korzystając z okazji, że się dzisiaj tutaj <laughs> spotykamy, przede wszystkim, moi drodzy, chciałabym Wam podziękować przede wszystkim za to, że byliście ze mną w czasie bookmasów, no bo był to dla mnie też bardzo intensywny czas, bo nigdy w swoim życiu nie publikowałam odcinków co drugi dzień i się okazało, że jest z tym sporo pracy. Nie wiem, jak robią to dziewczyny, które publikują odcinki codziennie. Może mają też lepszy sprzęt i szybciej to wszystko działa, bo niestety moje sprzęty są bardzo, <laughs> bardzo powolne i zwyczajnie, nie wiem, chyba musiałabym wtedy nie spać, no ale nie o tym, nie o tym. Chciałabym Wam dzisiaj też, moi drodzy, podziękować, bardzo podziękować za to, że byliście ze mną i to londyneczkowe grono tak bardzo się rozrosło od mojego powrotu, bo pierwszy odcinek po powrocie, po moim takim wydłużonym chorobowym, opublikowałam 1 maja i od maja rzeczywiście jestem praktycznie bez przerw. Było tam kilka bardzo krótkich, wiecie, że na przykład pojawił się jeden odcinek tygodniowo, a nie dwa, ale jestem z wami dwa razy w tygodniu i dziękuję wam za to, że mnie oglądacie i to nasze grono tak pięknie się rozrasta, że przybywają subskrybenci, że tak ochoczo komentujecie moje filmy, że możemy sobie pogadać za pośrednictwem tych komentarzy. Jest mi bardzo miło, bo powiem Wam szczerze, jeszcze raz, <laughs> że ten powrót na kanał był mi bardzo potrzebny, był bardzo pomocny dla mnie I potrzebny dla mojej psychiki, że mam rzeczywiście te wyznaczone zadania i gdzieś wchodzę w taki regularny rytm po tych wszystkich moich przejściach zdrowotnych. Nadal Was proszę, żebyście mocno trzymali kciuki, bo dla mnie jest teraz ten czas badań i miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku, bo rzeczywiście dla mnie ten czas okolic Bożego Narodzenia to jest czas diagnozy, kiedy tę diagnozę o nowotworze dostałam i wiecie, <laughs> niby to piękny czas, ale też ten czas, kiedy u mnie pojawiają się takie wzmożone nerwy, no bo zawsze człowiek czeka na te kolejne badania, które będę przechodziła jeszcze przez kolejnych 13 lat, bo przez 15 lat ta kontrola jest potrzebna. Z drugiej strony aż ciężko sobie wyobrazić, że to już minęły 2 lata od diagnozy, a jednak czas leci jak szalony. I życzę Wam zdrowia, moi drodzy. <laughs> I proszę Was o to, żebyście się badali, żebyście rzeczywiście o tą profilaktykę w swoim życiu, może w tym przyszłym 25 roku szczególnie zadbali. Życzę Wam też, moi drodzy, żebyście już tak bardzo przyziemnie, ale jakże jest to też dla nas takie radosne, że te chwile możemy przeżywać. Życzę Wam, żebyście pod choinką znaleźli, czy to dzisiaj po kolacji, czy też rano, kiedy w Boże Narodzenie wstajecie, znaleźli pod choinką to, o czym bardzo marzyliście. Wiecie, to nie chodzi też o te materialne rzeczy, one sprawiają nam radość, ale żeby ten wspólny czas był właśnie dla nas taki szczególny i piękny. Jeszcze raz, moi drodzy, zdrowia, szczęścia, radości, miłości Wam życzę i takiego rodzinnego ciepła. Ja wiem, że moja mamunia do moich życzeń się przyłącza, prawda, mamciu?
Tak, jak najbardziej.
Ona już tam płacze. <laughs> No my już tak mamy, no mamy oczy w mokrym miejscu i one bardzo często się u nas aktywują. No ale tak już jest. Mamunia nie chciała ze mną występować przed kamerą, bo jak wiecie, nie przypada <laughs> za tym, ale wciąż udaje mi się ją wam pokazywać od czasu do czasu, ale bardzo często ją w moich filmach słyszycie. Dziękuję też wam za te wszystkie słowa miłości dla mamy, wszystkie przekazuję i moja mama jest nieustannie zaskoczona <laughs> swoją popularnością, <laughs> ale jest to bardzo, bardzo przyjemne. I my, dwie Londyneczki, mama Basia i ja, Karolina, bardzo Wam dziękujemy, zapraszamy, odwiedzajcie mój kanał regularnie, bądźcie z nami Londyneczkami, dawajcie znać, co chcecie oglądać.
I co? Wspaniałego czasu Wam życzę. Po świętach otworzę, znaczy no nie, no już otworzyłam oczywiście, ale pokażę Wam, co było w ostatnich dwóch okienkach moich kalendarzy 23 i 24 grudnia i podsumujemy sobie bookmasy. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za ten czas. Wszystkiego najlepszego, kochani. I koniecznie do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tradycyjnie komentujcie, subskrybujcie, dawajcie kciuki w górę i zapraszam na kawę. Wszystkiego najlepszego, kochani. Pa, pa. Trzymajcie się ciepło i wesołych świąt. Pa!